Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tydzień temu usłyszeliśmy słowa Chrystusa skierowane do swych apostołów, by szli, głosili, by wypędzali złe duchy, nad którymi uzyskali władzę. Pan Jezus posłał ich po dwóch. Dziś, w tę niedzielę, w czytaniu w Ewangelii usłyszeliśmy, jak dzielą się swymi sukcesami, jak chwalą się, że złe duchy im się poddają. I ta praca była wyczerpująca. Byli po prostu zmęczeni tymi trudami. I Pan Jezus nakazał im, nakazał im odpoczynek, zregenerowanie sił, pójście na miejsce ustronne i po prostu troszkę, może nie nazwę tego leniuchowanie, ale przywrócenie na nowo tych sił witalnych, by mogli z nową werwą podjąć te czynności ewangeliczne. I to jest niezmiernie ważne, że nawet ten nakaz misyjny uwzględnia ludzką ramę, że ten nakaz głoszenia Ewangelii, wypędzania złych duchów uwzględnia to, że człowiek jest zbudowany z ciała, że się męczy, że się zużywa w trakcie głoszenia, że to jest wyczerpujące i człowiek potrzebuje odpocząć. I Pan Jezus to także dostrzega i zaleca każdemu głosicielowi Ewangelii odpoczynek. Należy wziąć pod uwagę więc nie tylko w kwestiach związanych z pracą, że zasługujemy na wakacje, ale także i w kwestiach wiary, że jest pewien wysiłek podejmowany modlitewny, że jest pewien wysiłek głoszenia Ewangelii, ale też potrzebujemy regeneracji sił. Nie możemy być nieustannie w tym szczycie zdolności profetycznych, głoszenia, tylko też potrzebujemy odpoczynku, odpoczynku nie od wiary, nie od Boga, nie od niedzielnej mszy, ale mm, odpoczynku związanego z pójściem gdzieś w plener, zażyciem odpoczynku na łonie przyrody i tam modlitwy, zmiana czynności, zmiana miejsca przebywania także może być takim fizycznym odpoczynkiem.
Pragnę zwrócić jeszcze na drugi aspekt dzisiejszej Ewangelii. Mimo że Pan Jezus sam zalecił apostołom odpoczynek, to jednak, to jednak, gdy zauważył ludzi w potrzebie, dostrzegł ludzi, którzy przyszli, by, bo pragnęli spotkać się z Chrystusem i usłyszeć Ewangelię, to jednak potrafił ten czas skrócić, czy nawet porzucić i wyjść do tych ludzi i z nimi rozmawiać i leczyć ich. Stąd, mimo że człowiek potrzebuje odpoczynku, że nie da się nieustannie pracować, podejmować wysiłku pracy, także tej duchowej, że potrzebujemy chwili resetu, odpoczynku, to jednak priorytetem jest zawsze zbawienie dusz. Jeżeli wymaga tego sytuacja, to winniśmy nawet skrócić ten czas braku aktywności, czy też odpoczynku i wyjść ku potrzebom bliźnich i potrafić przedłożyć cudzą zbawienie, cudze dobro nawet nad własny odpoczynek. I z tym podsumowaniem pozostawiam Was, kochani telewidzowie, w tym pięknym czasie wakacji. Do zobaczenia za tydzień.
And our gold is not enough.